21 marca o godzinie 9 odbędą się konsultacje związane z programem tym tak zwanym ZIT-owskim, czyli gdzie w kilka gmin występujemy o środki unijne na różne działania i społeczne, ale też inwestycyjne na terenie gminy. Dlatego z tego miejsca zachęcam do udziału w tych konsultacjach, żebyśmy mogli swoje pomysły przedstawić. Być może niektóre zostaną w ramach tego programu ujęte i w przyszłości będziemy mogli je zrealizować. A przy okazji też zapraszam, bo również w tym samym dniu, czyli 21 marca, odbędą się, czy będą dni otwarte w naszym CKZiU, czyli byłej kolejówce. Zapraszam naszą młodzież, szczególnie klas ósmych, do korzystajmy z możliwości edukacji w szkole średniej na terenie gminy, bez dojeżdżania, wcześniejszego wstawania i możliwości później korzystania z zajęć pozalekcyjnych, to co się dzieje później z naszą młodzieżą właśnie w szkołach tych na zewnątrz.
Wspaniała inicjatywa do zrealizowania właśnie w OSiR-ze. Przywitanie wiosny na sportowo, przedszkolaki z dorosłymi, hałasu dużo, ale myślę, że tego najważniejsza, fajna przednia zabawa międzypokoleniowa.
Szanowni nauczyciele, został ogłoszony konkurs na dyrektora szkoły podstawowej, na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej w Zbąszynku. Dlatego wszystkich, którzy mają uprawnienia, a są zainteresowani pełnieniem funkcji dyrektora w szkole podstawowej w Zbąszynku, zapraszam do udziału w konkursie właśnie na to stanowisko.